Cześć, witam na moim kanale na Kodzie Tarota w lipcu. E, robimy sobie, słuchajcie, czytanie miesięczne dla bliźniąt, dla zodiakalnych bliźniąt. Tutaj sobie damy, widać, widać znacznik. No i pytamy się o energię, wiadomo, e, relacyjną na lipiec. Co dla Was? Pytamy się, jaka energia dla bliźniąt w uczuciach, w relacjach na lipiec. Proszę o jasny przekaz. Mam pierwszą kartę, wypadła sobie tak pięknie, sama swobodnie. To jest Wasza energia, bliźnięta, w tym miesiącu. Proszę o jasny przekaz. Co dla bliźniąt na lipiec? W uczuciach, w relacjach. Proszę o jasny przekaz. Dobrze. Wasza energia w mentalu, w serduchu. I, i co wy będziecie zamierzały, bliźnięta? Energia waszej osoby. Co ona ma w głowie, co ma w sercu i co ma w zamierzeniach względem was. Sprawdzam sobie spód talii. Mhm. Chwilę przed, słuchajcie, przed lipcem um, ktoś nie działał, było jakieś zawieszenie, ale to zawieszenie było związane z jakimiś ciężkimi przeżyciami. E, trudność, jest mi ciężko, mm, w pewien sposób oczekuję na, na atak wręcz, bronię się i w związku z tym jest po chwili zawieszenie, nic się nie dzieje w tej znajomości, w tej relacji. A po tym zawieszeniu mm, jest jakaś, są uczucia, jest, ktoś czuje jakąś realizację emocjonalną w tej relacji, albo sobie to uświadamia, że ktoś jest dla kogoś bardzo ważny i wychodzi z działaniem. I ktoś, kto uświadomił sobie, że <clears throat> tu jest dużo spełnienia emocjonalnego w tej relacji, ta osoba wychodzi z działaniem. Takim, um, takim działaniem um, trochę nieprzemyślanym, ale z serca, szczerym działaniem. I dobrze, sprawdzamy, bliźnięta, waszą osobę najpierw. Mhm. Mhm. No to ja już od razu dopytuję w takim razie, bo nie ma co. Będziemy mieć jaśniejszy obraz. Dlaczego kochankowie? Jejku, dobra, <laughs> leci karta. Fajnie. Dlaczego kochankowie? Dobrze.
Dlaczego paź? Chwilę to potrwa, bliźnięta, ale spokojnie. No lecą karty, lecą karty, super, cieszę się. Dobrze cię, o, ojeju, <laughs> nie, no nie, ja, ja mam z bliźniętami zawsze jakieś przygody. Jak robię bliźnięta, to tutaj się dzieją dziwne rzeczy. Karty się dublują na bliźniakach zawsze. Na koziorożcach mam te same przygody. Nie, nie wiem dlaczego tak jest. Popatrzcie, coś wam pokażę. Ostatnia karta waszej osoby w tym miesiącu to jest dziewiątka mieczy. A z kolejnej talii z dopytywań, na spodzie talii co mi wyskoczyło? Widzicie to? <laughs> Dziewiątka mieczy. No słuchajcie, to nie jest przypadek. Energia się po prostu bardzo mocna, ta, która chce wyjść, ona wyjdzie. I ona wychodzi, proszę, no niesamowite. Dobra, sprawdzamy. A niech ja sobie te karty rozłożę, niech sobie popatrzę tak całościowo, co tutaj... O, kurde, i co tutaj wybija? Dobra, słuchajcie. A, a wasza osoba, a może zacznę od głowy. U waszej osoby w głowie, wasza osoba jest w karcie kochanków, czyli w karcie bliźniaka. Wasza osoba bliźnięta jest w waszej karcie, w karcie bliźniąt. Tylko to, to jest na tej zasadzie, że ta osoba mogła sobie zdać sprawę, to są wielkie arkana, jesteście w pewien sposób sobie przeznaczeni, wasza osoba może mogła uznać, że jesteście sobie przeznaczeni i w głowie ona jest tego świadoma, jest o tym przeświadczona, ale to też jest karta wyboru drogi. Tak jak bliźniak ma swojego bliźniaka, jest ta podwójność, ta, ten dualizm, tak samo w tej karcie to są, są jakieś dwie drogi. I wasza osoba jest świadoma tego, że wy jesteście osobą przeznaczeniową, bliźnięta, ma do was ogrom uczuć. No, to jest pięk-, to jest jedna z piękniejszych kart w ogóle uczuć, tak? Ale w pewien sposób też jest świadoma, że jakby ta relacja, a może ta relacja, wejście w nią albo bycie w tej relacji to jest jakiś wybór jakiejś drogi, jakiejś drogi życiowej. A z czego to wynika? A z czego to wynika to przeświadczenie waszej osoby o, o tym, że jesteście jej osobą i tak dalej, przeznaczeniową? Wasza, powiem tak, wasza osoba w głowie jest bardzo poukładana. W sensie poukładana, w sensie takiego uziemienia. W ogóle tutaj na końcu wyskakuje mi karta <clears throat> reprezentująca bara, byka, przepraszam. Waszą osobą może być byk, waszą osobą może być bliźniak inny, ale nie musi. To jest pewien z, Pewna podpowiedź energii. Ale to wiadomo, że nie musi być wasza osoba, natomiast może, bo te karty się pojawiają. I teraz... Jezu, czy ja nagrywam? Nagrywam, dobrze. <laughs> Dobrze nagrywam. I słuchajcie, wasza osoba w głowie prezentuje się w pentaklach. Ona jest bardzo, przynajmniej w lipcu, bardzo stabilną osobą. I, i do tego stopnia stabilną, że ona ma jakby plan, plan na nowy początek, na początek. Tu jest plan, tu jest coś zaplanowane. Ona, ta wasza osoba wypuszcza pewne, do was pewne gesty, pewną inicjatywę w waszą stronę i ona patrzy, dosłownie patrzy, co z tego wyniknie. Na poziomie głowy, nie? Ona to jest osoba bardzo stabilna, która ma plan nawet na relacje. Tak wygląda, przynajmniej w tym miesiącu, tak się prezentuje. I ten plan i ta stabilność doprowadza ją do tego, że ona po prostu uznaje, że wy jesteście bliźnięta jej osobą. <laughs> Widzicie, w głowie tej osoby jest wasza karta. Ona w głowie ma bliźniaka, ona ma w głowie was. To jest takie dosłowne, dosłowne czytanie, dosłowny przekaz. Brzmi tak, że ona ma w głowie was. Ma w głowie was. Ale tu jest jakaś stabilna podstawa. Ona chce, żeby to miało ręce i nogi, żeby to było przemyślane. Ta wasza osoba tak chce. I teraz tak. I tak, schody się zaczynają, chociaż może tu jeszcze nie jest tak. Chociaż jest, powiem tak, jest źle, ale nie jest źle. Dlaczego? Bo wasza osoba przed, przed lipcem i znowu miała ogrom jakichś oczekiwań emocjonalnych. Była bardzo emocjonalnie do was zbudowana, nastawiona, gotowa na rodzinę, na taki, wiecie co, dobrobyt, że ja chcę z bliźniakiem mieć wszystko. Rodzinę psa, e, rodzinę wielopokoleniową. Ja chcę mieć z bliźniakiem rodzinę. A przy tej, i przy tej rodzinie pojawia się um, totalny kolaps. Um, te plany chwilę przed lipcem zostają um, no, całkowicie, całkowicie zniszczone, zdeptane. Jest koniec, tak? Koniec tych planów o rodzinie, o byciu razem. Z drugiej strony możemy powiedzieć, że rodzina kogoś z was, może tej osoby, mogła doprowadzić do tego, że ta relacja się zakończyła. To jest dla innej grupy bliźniaków, tak? Jakaś rodzina tutaj zaingerowała, że ta relacja jakby chwilę przed lipcem się zakończyła. A mówię, a dla drugiej grupy bliźniaków jest coś takiego, że ta osoba bliźnięta chciała z wami wszystko i przy tym jest dziesiątka mieczy i jest koniec, tak? Zakończyło się to z jakichś powodów. Ale wiecie co, jakby to Ten koniec to tak naprawdę nie jest koniec. O, coś takiego powiem, bo jakby teraz, to czytanie teraz, lipcowe, które tutaj widzimy z tej pierwszej talii, mówi o tym, że wasza osoba ma w sercu nadal do was uczucia. Um, tylko że to jest takie, wiecie co, to nie jest rozbuchane, to nie jest jakiś... Um, ta osoba przynajmniej tego w sercu nie pokazuje, nie pozwala sobie jakby na... Nie, poka- nie pozwala sobie na, na jakieś ogromne uczucia teraz. A to jest związane z tym, że wcześniej było to, mm, to zakończenie takie okropne, nie? I ta osoba być może e, na bazie tego, że tam było to złe doświadczenie, że to się skończyło, ona teraz jest w bardzo takich ostrożnych uczuciach. Ona ma uczucia, ale to jest ostrożne, bliźniaki. Ona jest w tym bardzo ostrożna, ona sobie nie pozwala na jakieś, wiecie, rozmarzanie, ro-, wiecie o co chodzi, dokarmianie tych uczuć. Ona jest, ta osoba jest, a może przez to jest tak, że ona jest taka bardzo stabilna, ta osoba. W głowie ona jest stabilna, ona sobie nie pozwoli po jakiejś tutaj wcześniejszej klęsce, ona sobie nie pozwoli, żeby nie trzymać, o, żeby nie trzymać uczuć i emocji na wodzy. Ona trzyma uczucia i emocje na wodzy. Jednocześnie, mając jakieś do was uczucia, takie nienachalne w tym momencie, ona jest, ona zdaje sobie sprawę, że ta relacja z bliźniakiem jest dynamiczna, że tak naprawdę tu się może wszystko wydarzyć, że ta relacja jest w jakimś ciągłym ruchu, tu się ciągle zmienia, tu się ciągle dzieje. Ta osoba jest w takim przeświadczeniu, że ona też przez to taka jest, taka, w takim ruchu, ciągle nastawiona na to, że może się wszystko tak naprawdę wydarzyć. <clears throat> Ta osoba jest nastawiona, że wszystko tak naprawdę z bliźniakiem może się wydarzyć. Wszystko. E, jednocześnie ma uczucia, ale na bazie tych wcześniejszych złych doświadczeń te ucz- ona nie pozwala sobie na rozbuchanie tych uczuć. Teraz słuchajcie, końcówka jest taka kiepska, ponieważ e, mówię, ta osoba wasza być może nawet w pewnym momencie przed lipcem chciała, um, ona traktowała tą, jakby traktowała tą relację bardzo poważnie. Tak to wygląda, jakby nawet w pewien sposób um, myślała o jakiejś legalizacji tej, tej relacji. Legalizacji, ale też ta relacja jest dla tej osoby po prostu bardzo jakaś taka duchowa. Jednocześnie ona była nastawiona, ta wasza osoba, <clears throat> na taką równowagę, na takie, takie porozumiewanie się, na taki fa- fajny przepływ. Ona tego chciała bardzo. I być może nadal chce. Ale mówię, przy tym są jakieś plany, takie bardziej dalekosiężne tej osoby z wami. I to ją doprowadza w, w lipcu do tego, że ta wasza osoba tak naprawdę nie wie, nie wie kompletnie, wiecie, co ma robić. Nie wiem jak... Tu są nieprzespane nocy, w tej karcie nie śpisz, w tej karcie po prostu zamykasz oczy i włącza ci się analiza mojej osoby, tej relacji. Ja ciągle myślę. W tej karcie są nieprzespane nocy jest takie siedzenie w głowie. Siedzę w głowie i myślę, co ja mógłbym z bliźniakiem, jak ja mógłbym z bliźniakiem. Bo w tej relacji jest jakiś, mm, mówię, ta, jakiś taki ruch, taka zmienność ogromna, a wasza osoba tak naprawdę w głowie, ona jest osobą e, pragmatyczną, pragmatykiem. Ona by chciała, żeby to miało ręce i nogi, żeby to miało plan, żeby wszystko miało, co związane z bliźniakiem, żeby było dobrze zaplanowane. A ona jest w karcie, wiecie, koła fortuny. Jakaś jest tutaj nieprzewidywalność, jakieś, jakieś niestąpanie po ziemi. Może być bardzo różnie, tak? Ale tu jest dużo kart, w rozkładzie waszej osoby jest bardzo dużo kart energii ziem, ziemskiej. Byk, panna, koziorożec i nawet karta byka. Więc ta osoba jest bardzo, nie musi być bykiem, panną, koziorożcem, ale ta osoba <clears throat> ma w sobie dużo pragmatyzmu, ma dużo energii ziemskiej. Dużo energii ziemskiej. Ona jest pragmatykiem. I ona by chciała, no, żeby to, dobra, żeby to wszystko miało ręce i nogi, a nie ma tak naprawdę, z jakiegoś powodu. I teraz bliźnięta. Mhm. No, dobra, dopytajmy. Bliźniaki, wy jesteście w karcie mocno atrakcyjnej kobiety. Bardzo mocno atrakcyjnej. Idziecie ulicą i po prostu widać, że wy jesteście osobą mega sprawczą, mega atrakcyjną, osobą, która mm, lubi działać. Wy jesteście osobą, kobietą albo mężczyzną, który lubi bardzo działać i jesteście przy tym bardzo atrakcyjni. A, jesteście bardzo dynamiczni. A co was do tego doprowadziło? Powiem wam tak, do tego, że uważacie, że jesteście tak naprawdę w pewien sposób zdani tylko na siebie i sami kreujecie swoją rzeczywistość, do tego was doprowadziła e, e, mm, Wasza jakaś taka przeszłość związana z tym, że wasze uczucia były nadwyrężane, że musieliście budować um, granice, bo byliście wykorzystywani emocjonalnie, wasza dobroć była wykorzystywana, wasze uczucia były wykorzystywane, dosłownie. I jakby potrzeba bronienia tej swojej wrażliwej strony doprowadziła was do tego, że wy jesteście w Królowej Różdżek, jesteście osobą, która uważa, że tylko ja mam tak naprawdę realny wpływ na swoje życie. Dosłownie. Przy tym jesteście <laughs> bardzo atrakcyjni. No i mówię, a jeszcze mi to wszystko podbija to, że, jest, że uważacie, że jesteście zdani tylko na siebie i tak naprawdę tylko wy sami jesteście sobie w stanie um, <clears throat> ogarnąć, że tak powiem, życie. To podbija karta w ogóle tego, co macie w sercu. Wy w sercu jesteście singlem. Wy w sercu uważacie, że um, wy się uważacie za, za singla w jakiś sposób. I jest wam, powiem wam, w tym momencie jest wam z tym bardzo dobrze. Z tym waszym singlostwem jest wam bardzo dobrze. A to was, a co was do tego doprowadziło? Wiecie co? Jakiś rekonesans, że ta relacja, ta znajomość wcześniej, w przeszłości więcej mi zabierała niż dawała. Bo w tej karcie zawsze widzę, że, że dana osoba skupia się bardziej na tym, co jej relacja zabrała niż dała. Szklanka jest do połowy pusta. I jeszcze przy tym są jakieś intrygi, przy tym były jakieś intrygi, niedopowiedzenia, manipulacje, chęć wygrania za wszelką cenę. I to was doprowadza po prostu do tego, że wy, wy bliźniaki w tym, wy w ogóle uważacie w tym miesiącu, macie taki mindset, że e, taka trochę Zosia Samosia, tylko ja jestem w stanie sobie ogarnąć moją rzeczywistość. E, ja sobie najlepiej sama poradzę. Jestem w karcie singla, ale czuję się bardzo dobrze z tym, co mam, bo wy coś macie. Wy już coś macie. Nie wiem, jako, jakiś status materialny, jakieś um, dobre myślenie, jakieś dobre nawyki, jakieś dobre, um, dobrą podstawę jakąś macie. I wy się tak naprawdę w serduszku czujecie dobrze. Niestety, ale może nawet nie niestety. Uważa, tak, macie podobnie jak wasza osoba. Wasza osoba jest w takiej karcie, że ta relacja po prostu to jest taki trochę roller coaster, tu się bardzo dużo dzieje, a wy jesteście w karcie tego, że ta relacja jest w jakiś sposób niewiadomą. Czegoś nie wiecie. Ja, bliźniak, czegoś do końca nie wiem. Dla mnie w tej relacji pewne rzeczy są zakryte, niedopowiedziane, niedomówione, coś się nie wydarza. Coś jest dla was zakryte w tej relacji, ale wy przynajmniej wiecie, że coś jest zakryte, bo wiecie, my czasem żyjemy sobie i, i nie zdajemy sobie sprawy, nie zdajemy sobie nawet sprawy, że my połowę rzeczy o naszej relacji nie wiemy, o naszym partnerze. A wy chociaż sobie zdajecie z tego sprawę. To już jest połowa sukcesu. Ja wiem, że nie wiem, nie? Ja wiem, że nie wiem. I wy wiecie, że nie wiecie czegoś. Ale na koniec miesiąca, o ile wasza osoba, tak jak mówię, jest w dziewiątce mieczy, overthinking, ona w nocy myśli, chciałaby w nocy napisać es em es a, ale nie wiem, czy się nie wygłupię. Ehm, wiecie, to wy jesteście w karcie Mimo tego, że uważacie się w jakiś sposób za singla, wy jesteście w karcie, w której uważacie, że możecie tą relację budować. Chcę tą relację budować. Dopytajmy, dlaczego? Jesteście w bardzo ładnej karcie na koniec miesiąca, w takim działaniu, że ja chcę z tą osobą współdziałać, chcę tworzyć jakiś tandem, chcę, żebyśmy razem coś... Mhm, zaraz. Jeszcze jedna karta. Mamy. No mówię, a dlaczego to jesteście w takiej karcie jakby, że chcecie z tą osobą jednak budować, jednak chcecie tworzyć? Powiem wam tak. Wygraliście z jakimś błędnym myśleniem. Coś przerobiliście. Bliźniak coś przerobił. Spostrzegł jakiś, jak to się mówi, jak się biega w takim tym. <laughs> Nie pamiętam. Spostrzegliście po prostu, że coś błędnie robiliście w kółko. Ciągle coś, wykon- jakieś działanie względem waszej osoby robiliście źle. I to było błędne. I wy to dostrzegliście. I to jest was, was, wasz sukces. Dostrzegłem, że coś robiłem ciągle nie tak, ja bliźniak. Ale to, że to dostrzegłem, jest moim sukcesem. I ja teraz, ja bliźniak, wychodzę z działaniem, ale już w inny sposób. W lepszy, bardziej, nie wiem, zdrowy, bardziej świadomy, bardziej przemyślany. Tak? Tu było coś, um, tu było coś źle robione. Jakieś działanie było ciągle źle podejmowane. Może jakieś ciągle takie samo błędne działanie, ale wyście to zorientowali się na to i to jest wasza wygrana. Coś dostrzegliście, mimo, mówię, jakiejś niewiadomej, która w tej relacji jest, ale wy, wy to wiecie. I na tej bazie wy wychodzicie do swojej osoby, ale już w jakiś inny sposób. Przynajmniej w lipcu, bo to jest czytanie na lipiec, tak? Ale prognoza jest, powiem wam, tutaj ładna, bo ojej, jakie ładne karty macie. Bo, jeśli, bo przynajmniej wy macie takie ładne karty. Bo tu jest jakaś, jakaś realizacja, jakiś koniec cyklu i przy tym jesteście bardzo mądrą, bardzo mądrą osobą z dużym doświadczeniem i jakiś macie duchowy wgląd. Bliźniak ma jakiś duchowy wgląd. Jakąś mądrość. Taką wewnętrzną. Dobra, bliźnięta, jaki rozkład, wow. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie, za oglądanie do końca. Dzięki, że jesteście ze mną, jesteście, no, to jest mój team, bliźniaki to jest mój team. Um, i, i ten, i trzymajcie się cieplutko i zdrowo i, i buziaczki, papa.